Jesteśmy już u Margaryny. Zwróćcie uwagę, jak wściekły jest Ricky na Margarynę. Ale miłość pozostała. To ciekawe. A Margaryna przeciwnie, ona ma sto na sto. Margaryna, korzystając z okazji, że Ricky pojechał do pracy, postanowiła zaprosić Gary'ego, czyli tego naszego barmana. O, w ogóle zobaczcie, odblokowało się. Mogę zaprosić ośmiu gości na imprezę. O matko, nie wiem jakim cudem, ale <laughs> działa. A i tak teraz zapraszamy tylko jednego. Ironia losu. Margaryna nie czekała ani chwili, od razu przeszła do konkretów. Cóż, widocznie wierność nie jest jej mocną stroną. Co prawda przyjechał już po nią samochód, ale może zdąży co nieco zrobić. No, nie ma takiej opcji. A to dziwne. No nic, to niech jedzie do pracy w takim razie. No szybciej, bo zaraz odjedzie samochód. Masz dziesięć sekund, dziewczyno, no wyłaź z tego... Dobra, zdążyła. W samą porę. Margaryna szybko wróciła z pracy. Dostała awans, więc niech zapłaci rachunki. Rickiemu również się powiodło. Otrzymał awans. Ale zaraz zabrał się do poszukiwania nowej pracy. Bo polityka nie była kompletnie branżą, która go interesowała. Muzyka, no niestety to też nie było to. Oceanografia, no i taniec. No, na razie niestety nie ma kariery. On chciał być wojskowym, czyli pracować tam, gdzie obecnie pracuje Oliwa. A przez to, że nie miał już zamiaru oglądać Margaryny, postanowił zadzwonić do Oliwy i wytłumaczyć jej, co tak naprawdę wydarzyło się na tym weselu. Może znajdzie się jakiś kawałek namiotu w oazie? Nie miał zamiaru dłużej przebywać z Margaryną. No niestety, wybieranie telefonu do Oliwy było zbyt trudne, ponieważ Oliwa nie posiadała telefonu. Brawo ja! W każdym razie, cóż, postanowił się po prostu wyprowadzić. I teraz pytanie, czy powinien wziąć jednego psa? Chyba nie. Tutaj będą miały lepiej. Po Rickiego przyjechała już taksówka. Postanowił on spakować swoje rzeczy i ruszyć w kierunku oazy. A Margaryna? No cóż, nawet się tym nie przejęła. Wiedziała, że ma jeszcze wielu kochanków, którym może zawrócić w głowie. Jeden w te czy we w te. Nie robiło dla niej żadnej różnicy. Jedyne, czego się obawiała, to Caleb. Ale jakimś dziwnym trafem Caleba nie było. Miejmy nadzieję, że Caleb nie dowie się, że Margaryna została tutaj zupełnie sama.
Życie Ivy i Jihoona było chyba najbardziej poukładane. Co prawda Jihoon był jeszcze dosyć młody, ale w codziennym życiu wykazywał się dużą dojrzałością. Ivy zaś czuła się przy nim bezpiecznie i powoli, powoli dążyła do maksymalnego poziomu kariery, będąc aktualnie na ósmym poziomie. Usz całkiem dobrze odnajdywał się w nowej sytuacji. Jego negatywne doświadczenia związane z ucieczką odeszły w niepamięć. Cieszył się, że nareszcie jest oddzielony od rodzeństwa i rodziców, którzy cały czas znęcali się nad nim. Wydawało się, że w tym miejscu wszyscy mogą zaznać spokoju. Pięknie wyglądają te gofry. <gasps> Ona mu rzuciła jedzenie! Co to ma być? Pierwszy raz to widzę w życiu. Czemu, czemu rzuciłaś jedzenie? Nie dokarmia się psów z talerza. Pochwal go za powolne, spokojne obwąchiwanie. No i zganiaj, jeżeli będzie jakiś wrogi czy coś. Trzeba wypracować dobre nawyki.
Kto jest takim dobrym psem?
No i znów zaczyna. Widać, że przebywanie z agresywnym rodzeństwem odbiło się na jego psychice. Po Ivy przyjechał już samochód. Niestety ma komfort zupełnie na czerwono. Co się stało? Ona się zatruła chyba. No, chyba coś się źle czuje dzisiaj. Kurczę, mam nadzieję, że to nie odbije się na jakości jej pracy. Nie chciałabym, żeby została zwolniona. Spokojne popołudnie na poddaszu. Nic tylko wziąć jakąś ciekawą książkę i spędzić tak resztę popołudnia. <laughs> Aha, nie możesz tu usiąść, tak? I pójdziesz na dół. No trudno. Na dole też jest całkiem przytulnie. No i tego się właśnie obawiałam. Hmm. Flesza czy smoka? Hmm. Ojeny, nie wiem, to jest trudne. Dobra, smoka rzucamy. Uff, na szczęście, na szczęście dostała awans. O, i nawet kolegę przyprowadziła z pracy. Co to za ziomek? Cody Robbins. Okej. Pogadaj z nim, powiedz, że fajnie się z nim pracuje i podziękuj za awans. A no tak, ona się źle czuje. Dobra, to olać typa. Weź prysznic i połóż się do łóżka. Niech Jihoon się przebierze w jakieś ciuchy codzienne, no bo jednak przychodzą goście, więc wypadałoby jakoś wyglądać. Dobra, weźmy tutaj zaproś gości i może gość przyjdzie z nami zjeść. Przynajmniej go poznamy. Zobaczymy, co to za typ. Może będzie miłym przyjacielem rodziny? Czemu nie? A Ivy postanowiła odpocząć. Kto wie, może to na tym weselu złapała zatrucie.
Może to ten tort był jakiś nieświeży, albo chipsy. <gasps> Nasikał w domu! Co za pies! Widać, że nikt się nim nie zajmował tam u tej Shelby. Co za pies! Jest totalnie nieprzygotowany do niczego. Nie potrafi się zachować, jest agresywny. Nie radzi sobie w takich zwykłych, normalnych warunkach dobrego domu. Ale mam nadzieję, że niedługo to się zmieni. Kurde, zmywara się popsuła. Ale mamy trzy punkty techniki, więc nie powinno być problemu z naprawą. Jest, udało się. Jihoon, ty to jednak jesteś złota rączka. A Ivy nadal nie czuje się najlepiej. Może niech pójdzie spać? O matko, współczuję jej. A ty co się tu rozłożyłeś? Goście na dole, a ty nic. Jaki kibel zasrany! O masakra. Kurde, nie mamy czasu za bardzo na tego gościa, bo ciągle coś musimy robić. A tutaj ani muzyki, ani niczego, nawet światła nie ma. Ale może jeszcze poczekam na kolejny awans albo na jakieś podwyżki. I dopiero wtedy, wiecie, tak usiądę i dorzucę parę rzeczy. O matko, ona znowu biegnie wymiotować. O Jezu, współczuję, naprawdę. O Jezu, znowu! Biedna. Jeszcze usiadła na tym. Dobra, weź, kochana, zjedz coś. Musisz coś zjeść, bo już jesteś naprawdę głodna. A później połóż się znowu do spania. A ty, Jihoon, weź, posprzątaj ten kibel, co? Nic ci się nie stanie. A twoja ukochana nie ma na to nastroju. W ogóle, ja myślałam, że to jest żona, ale oni przecież... On się jej nie oświadczył. To może... O Jezu, ona znowu... O matko, ale ją wzięło strasznie. Jakaś jelitówka czy co? O matko, ona chyba znowu będzie wymiotować. Ale ledwo kibel wyczyściliśmy. Jihoon spokojnie zjadł kolację i też postanowił położyć się spać. Ten dzień nie był dla niego jakiś szczególnie produktywny, ale cóż, kiedy Ivy źle się czuje, on się tym bardzo przejmuje.
Kiedy Ivy się źle czuje, Jihoon bardzo się przejmuje.
Boże, strasznie ją trzyma. Cały czas, słuchajcie. Może jakąś wannę kupimy. Wiem, że nie miałam teraz kupować, ale no ona się tak źle czuje, może, może kąpiel by jej coś dała. O matko, czy ona... Ja, ale znowu, już nie wiem który raz. Ech, Jihoon, jesteś potrzebny, pomóż jej i zrób jej jakieś śniadanie. Ej, ale zaraz! Chwila, moment, przecież nie było jej w ogóle na weselu. O czym ja w ogóle mówię? Nie było jej na weselu. A ten jak idzie, ho, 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 co to nie on, kurde bele.
Ale przecież nie było jej na weselu, ona nie mogła się zatruć na weselu. Kurde, teraz to już totalnie nie wiem. Dobrze, że masz tego Jihoona, słuchaj. Dobrze, że on jest w pełni sił, to jakoś się tobą zajmie na starość. Co on tu przygotowuje? Jakieś ananasowe ciastko? Boże, no. Ona co chwilę. Chyba jeszcze mi się tak nie zdarzyło, powiem szczerze. Chyba nigdy. Żeby aż tak się zatruć, żeby co chwilę być w łazience. Dobra, zjedz trochę tego ciasta i idź spać.
Nie martw się, kochanie, wyjdziesz z tego. To na pewno jakieś chwilowe małe zatrucie. Chwilowe małe zatrucie. Chwilowe małe zatrucie.
Dziękuję, kochanie. Jesteś najlepszy.
Ivy, ty dzisiaj zostajesz w domu. Nie ma opcji, żebyś poszła do pracy. Jesteśmy u Shelby i może się wytłumaczę, dlaczego zależy mi na Shelbiątku. Otóż Shelby zostało tylko dwanaście dni do bycia starą, więc to jest tak naprawdę ostatni dzwonek do tego, żeby coś więcej się tutaj podziało. A bardzo, bardzo chciałabym potomka i wiem, że niektórzy z was też mega czekają na małpiego potomka. Żeby w ogóle mogły zaistnieć pewne okoliczności, musimy przebudować trochę dom, więc postaram się to szybko zrobić. Okej, taka mała rozbudowa, żeby po prostu zmieściło się dwuosobowe łóżko i było jeszcze jakieś miejsce na kojec. Trochę nas to kosztowało, wydałam chyba półtora tysiąca simoleonów, no ale trudno. Mała zmiana, wielkie koszty. Samo życie. W ogóle Szymon mógłby sobie znaleźć jakąś pracę, bo to już jest ten czas, gdzie powinien się tym zainteresować. Zwłaszcza, że teraz będą mieli zamiar starać się o dziecko, więc tym bardziej <laughs> wypadałoby. No, ale najpierw niech napełni miseczki. No i rachunki. Niestety. Ale na szczęście nas stać. Jedyne siedemset pięćdziesiąt. Tak, on chciał być obibokiem, ale nie ma dla niego dobrej kariery. Kurde, no gdzieś musi pracować. Może w tej rozrywce niech pracuje? No lepsze to niż nic, nie możemy zwlekać. Przecież jak Shelby pójdzie na zwolnienie, no ktoś musi, kurde, tutaj zarabiać. A teraz sobie przypomniałam, dlaczego Szymon nie ma pracy, bo przecież on miał pracę, ale pierwszego dnia już go stamtąd wyrzucili. <laughs> Taki to zdolny pracownik. Dobra, Shelby wraca z pracy, jest bardzo zmęczona, dostała awans. Szymon niech tutaj sobie pogada, obejrzy telewizję i spotkają się w sypialni. Mam nadzieję, że będzie w stanie tutaj wejść do tego łóżka, ale zaraz zobaczę. W każdym razie pamiętam w którymś z filmików, że takie ustawienie łóżek jest okej. Chyba w Ksao, jak przyglądała jakieś otoczenia, to pamiętam, że ktoś właśnie tak zbudował i okazało się, że to łóżko działa, także mam nadzieję, że u mnie też będzie działało. W ogóle śnieg pada, sorki, że to tak pada w środku, ale ciężko się ustawić z kamerą, żeby... O, żeby nie padało. Aha, ona nie może, tak?
A weź tutaj? Też nie może? A jakby tutaj podeszła? Nie, nie, nie daje rady. Nie da się. Ale lipa, a ja widziałam gdzieś, że tak się da. Ale jednak się nie da. To może coś źle widziałam. Shelby i instynkt macierzyński. No średnio mi to pasuje, ale... Możemy powiedzieć, że to po prostu był taki przypadek. Nie zgodziła się! Okazało się, że Shelby jest zbyt śpiąca na tego typu rozrywki. Szymonowi pozostało więc oglądanie telewizji, ale to obudziło Shelby! <laughs> No nie, no tu powinna być jakaś ściana, bo to przecież jest bez sensu. No więc tak jak mówiłam, Szymonowi zostało... <laughs> zostało tylko oglądanie telewizji. No i tak mu minął dzień. A z dziecka nici. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli chcecie, możecie napisać propozycję imion dla dziecka Shelby, o ile zgodzi się w kolejnym odcinku, bo w sumie może się nie zgodzić. No cóż, w każdym razie możecie podsyłać mi pomysły.
Jeżeli chcecie wiedzieć, co będzie dalej, subskrybujcie ten kanał, a odcinek pojawi się niedługo.
Co za pies?